Dzień dobry. Dzień dobry. Nazywam się Amore, a ja Crash. Oto jest top list. Top lista dziesięć. A. Więc zacznijmy. Pierwsze Airplane. Kim na Airplane Night Galak. Drugie Teenage Dream. You and me, we like to live it up. Teenage Dream. Au. Trzecie to California Girls. California Girls, I carry for T V Duke Bikini. Don't stop. Dobrze. Um, czwarty to Love the Way You Lie. Just gonna stand there, watch me burn. Dobrze. Um, piąte to Morena. I say Morlena, Morlena, Morlena. I give you my love. Dobrze, szóstka to Club Can't Handle Me. And no one know how. Yy, siódemka to She-Wolf. There's a she-wolf and the closet on a lover thirsty. Au! Ósemka to Not Afraid. I'm not afraid, I'm not afraid. To tak jest tak. Dobrze. Dziewiątka to komentarz. No feel no down of your command. Ty to źle śpiewasz, Crash. A dziesiątka niestety Justin Bieber, baby. Baby, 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 wo, baby, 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 wo. Zostawmy go tak, baby, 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 wo, baby, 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 o. Dobrze, przedstawię wykonawców. Pierwszy Bob, drugie Katy Perry, trzecie Katy Perry, czwarte Eminem i Rihanna, piąte Tom Boxer i Antonina, szóste Florida, siódme Shakira, ósme Eminem, dziewiąte Kelly Rowland i dziesiąte Justin Bieber. Do widzenia, do widzenia. Idę sobie przemyć język. Czekaj, ja z tobą idę.